Infouprawa, jak uprawiać warzywa. Prawdopodobnie najlepsza książka o uprawie warzyw. Kalendarz warzywnika 2023. Innowacyjny kalendarz warzywny. Zapraszam do zakupu na stronie infouprawa.pl i na Allegro.
Witam Was z miejsca, w którym uwielbiam być, w którym uwielbiam przebywać, uwielbiam spędzać czas. Witam Was z mojego rancza. Te pomidory naprawdę bardzo dobrze rosną. Jestem bardzo zadowolony z tego roku uprawy pomidorów, w szczególności właśnie jeśli chodzi pod osłonami, bo w gruncie nieosłoniętym, jak również w donicach troszeczkę gorzej poszło, ale tutaj niesamowite plony, niesamowite plonowanie, niesamowity wzrost, wszystko mi się naprawdę bardzo tutaj podoba. Wiadomo, robi się coraz szybciej ciemno, teraz będzie coraz zimniej za jakiś czas. No, już powoli będzie się to wszystko kończyło, ale jeszcze tyle zbiorów jest do zebrania. Jestem bardzo szczęśliwy. Pomidory w nieosłoniętym gruncie zaczną szybciej padać, a tutaj te w tunelu jeszcze będą dosyć długo. Tak jak w poprzednich miesiącach dbamy o to, żeby nie było wilków. Tutaj macie sobie wilka. O, wyszedł, mimo tego, że już kiedyś był rwany, to wyszedł jeszcze raz. Jeszcze raz trzeba rwać. I tak trzeba sobie patrzeć i patrzeć i patrzeć, czy coś nie ma. W dalszym ciągu można usuwać te liście. Ja zostawiam liść, przynajmniej zwykle zostawiam ten liść pod gronem do momentu, aż ten ostatni owoc nie zacznie się czerwienić. Czasem zdarza mi się, że usunę to wcześniej, jednak staram się tak robić, żeby właśnie tak było. Więc ten ogonek liściowy jest już do usunięcia, bo tam wszystkie się już zaczęły czerwienić, tam już jakieś zbiory były, jak widzę. A ten, który jest tutaj, usunę, jak się ten zacznie. Chociaż w sumie już się zaczął, w sumie już się zaczął, w sumie już to można by też usunąć. A czy jakiś nawóz w tej chwili pomidorom dawać? Można, to też zależy, jak przygotowaliście wcześniej glebę, ale ogólnie to można dać nawóz płynny, nawóz płynny wieloskładnikowy, ale bardziej z przewagą potasu i fosforu, żeby nie z jakąś bardzo dużą ilością azotu. Podlewanie oczywiście w sierpniu dalej standardowo, dalej po prostu trzeba te pomidorki podlewać. Pomidory dojrzewają, pomidory plonują, zbieramy sobie ten, ale co jeśli zostaną nam takie zielonkawe? Czy jeśli nam taki spadnie, czy on dojrzeje? To jest pytanie dosyć często zadawane. Teraz też, mimo tego, że lato, to już się myśli o tej jesieni, bo pomidory trzeba zebrać przed przymrozkami. To jest bardzo ważne. I teraz pytanie, czy taki pomidor warto zbierać, czy po prostu trzeba wyrzucić. Kiedyś widziałem, jak byłem na grzybach, całe krzaki z zielonymi pomidorami. Mnóstwo było plonów i ktoś to wyrzucił. Czy popełnił błąd? Posłuchajcie.
Około rok temu nagrałem bardzo ciekawy filmik z dojrzewania pomidorów, gdzie jest to filmik poklatkowy, który zresztą teraz możecie sobie zobaczyć, a ja przy okazji powiem kilka słów. Niedojrzałe pomidory można przechowywać w suchym i chłodnym pomieszczeniu typu garaż, piwnica, a nawet w domu na parapecie. Są różne sposoby przechowywania pomidorów. Niektórzy przechowują pomidory w kartonie i przykrywają papierem. Niektórzy trzymają pomidory razem w skrzynce, inni przechowują tak, aby pomidory się ze sobą nie stykały. Na spodzie kładą karton. Wiele sposobów jest dobrych i ja się w to zbytnio nie zagłębiam. Polecam systematycznie, uważnie patrzeć na owoce, tak aby eliminować pomidorki chore i pomidorki, które zaczynają się psuć. Więc z tego filmiku możecie sobie zobaczyć, że te pomidory bez problemu dojrzeją, bez problemu w wielu miejscach. A więc jeśli Wam spadnie pomidor, to go nie wyrzucajcie, jak również zbierzcie wszystkie pomidory przed przymrozkami. Wiadomo, że jeszcze trochę czasu jest, ale ten filmik myślę, że warto było zobaczyć. Witam Was w pomidorowym raju. Zobaczcie sobie, ile tych pomidorów jest. No jest też sporo liści, ale sam fakt, że tych pomidorów jest mnóstwo. Jak ja sobie tutaj wejdę bliżej, to widać pomidor na pomidorze i to nie tylko na samym dole, że pierwsze grona, tylko też wyżej. Widać niestety też to, że pomidorki zaczynają chorować. Teraz będę ograniczał się tylko i wyłącznie do eliminacji chorych liści, jak również do eliminacji chorych owoców, jeśli taki będzie. A już tam jednego widziałem. Zobaczcie sobie, jak te pomidorki tutaj pięknie, o, tutaj wyglądają. Jest ich mnóstwo. I zanim zacznę zbierać, zobaczmy sobie tutaj. Oczywiście dalej dbamy o, jak na przykład tutaj jest dalej ten wilk, dalej to trzeba usuwać. No tego pomidora też muszę usunąć. No jakieś tutaj liścia, ale to za chwilkę wszystko zrobię. Jak ja usuwam te liście, to usuwam albo część, czyli na przykład tu utnę sobie, albo ten cały ogonek liściowy, w zależności jak to jest zakażone. No w tym przypadku chyba tylko dotąd, albo tutaj cały ten. I powiem Wam tak, jak ja to usuwam, staram się tak nie dotykać, że wiecie, tutaj dotknę, tu, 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 bo to może działać, może wpływać niekorzystnie. Tutaj sobie spójrzcie też, jest kiepska sytuacja pod tym względem, że no upadł chyba jeden pęd. Zerknijmy tam bliżej.
Albo i dwa. Było bardzo dużo wiatru, bardzo wiało, jak również bardzo mocno padało. No i to się tutaj niestety, mimo tego, że były te klipsy, to się niestety przewróciło. Tutaj trzeba te pomidorki zebrać. O, zobaczcie sobie na pocieszenie, jak to tutaj ładnie wygląda. No, następny tutaj rośnie, trzeba to pousuwać. O, i zobaczcie sobie tutaj, ile tych plonów jest. Więc ogólnie sezon jest naprawdę bardzo dobry. Sezon sprzyja uprawie pomidorów. Jednak ten sezon no, kiedyś się kończy i powoli ten koniec nadchodzi. No ale pomidory zaczynają już dojrzewać coraz wyżej, więc no tak jak sobie tutaj można spojrzeć, tam w oddali już te na najwyższych gronach, te najwyższe grona zaczynają dojrzewać, co znaczy, że no jest bardzo dobrze, bo uzyskam większość tych pomidorków sobie zbiorę i nie będzie dużo strat. I wszystkie pomidory dojrzeją bez problemu przed przymrozkami. To ogławianie już zostało wcześniej wykonane i żadnego problemu nie będzie, no chyba że ta choroba je tutaj unicestwi, a ona no pewnie będzie unicestwiała w miarę powoli, bo będę usuwał te chore części. No najlepiej by było zrobić oprysk, wtedy jest szansa, że tą chorobę się zwalczy. Jednak ja już w tej fazie tego oprysku robił nie będę. Przejdźmy więc do zbioru. No to co? Zbieramy. Też takie zbieram. Przy okazji przypomnę, że można zbierać tak sobie ręcznie, przytrzymując, jak również można zbierać obcinając. Można obciąć sobie, wiecie, tak. I też to nie będzie błąd. Też to jest ok. I też wspomnę, że o, ja sobie tutaj pyk, całe grono, znaczy całe, zostały tylko tam te dwa pomidorki. O, zobaczmy sobie tutaj. Pyk, też całe, chociaż tutaj mi się rozdzieliło. To jest to jedno, co tak mi upadło już wcześniej. No to potem trzeba będzie tam umyć, bo upadło na ziemię. No i też zawsze warto te pomidorki po zbiorach umyć. Zobaczcie sobie, jaki to jest piękny widok, no coś wspaniałego. Jeszcze, bo nie będę chyba pokazywał tego zbioru, wiecie, że całego, bo już był poprzednio taki zbiór, też dosyć spory. Pokażę Wam, jakie są rezultaty tego zbioru, końcowe zbiory. Jednak wspomnę też, że jeśli pomidor jest chory, to ja takich pomidorków nie jem.
Wiecie, jeśli ma, nie wiem, ślady zarazy, ślady suchej zgnilizny. Wiecie, jak są takie ślady pęknięcia, no to ja to bez problemu jem. Tutaj też bez problemu, to może sobie odkroję i tyle. Więc takie coś ten, ale chodzi mi właśnie o pomidory chore. A takie coś bez problemu sobie zjem. Ostatnie spojrzenie na te niesamowite krzaki i zaraz będziecie widzieli efekt końcowy. O, to jest coś wspaniałego. Pyk. Coś niesamowitego. Teraz zbieram tylko pomidorki wielkoowocowe, bo tych koktajlowych na razie po prostu one by się mogły zmarnować. Mimo tego, że tam trochę leży, ze 2, 3, no to ich teraz jeszcze nie zbieram. Zbiorę oczywiście tylko te, które leżą. A tutaj te, o Jezus. Dobra, przejdźmy do końca zbioru, do rezultatów właśnie tych zbiorów. Zostało ostatnich 5 pomidorków do zebrania, a efekt to jest niesamowity. Zobaczcie, jakie piękne grono, jakie piękne pomidorki, a jeszcze tyle do zbioru. I co z tego, że już liście są gorsze? Co z tego? Niesamowicie to wygląda. Jestem już po zbiorach pomidorów wielkoowocowych i zobaczcie sobie, ile ich tutaj jest. No, pomidory koktajlowe zostaną zebrane później. Pomidory wielkoowocowe. Udało się nawet takie idealnie, takie grona całe. No, jeden jest niedojrzały, ale on dojrzeje bez problemu w domu. Niecałe dwie skrzynki, takie bardzo duże. Jestem bardzo szczęśliwy. To kolejny mój duży zbiór z tunelu foliowego. Też zbiory były w uprawie bez osłon. Natomiast no, nie ma co mówić, że pod folią te zbiory są największe. Bardzo, bardzo ładnie. Teraz trzeba je będzie posegregować. Będą też przerabiane. Niektóre się zje na bieżąco, a te takie popękane trzeba jak najszybciej przerobić. Jestem szczęśliwy. A tutaj teraz przygotujcie się na wspaniały widok. Normalnie, patrzcie. Patrzcie, jaki niesamowity widok. Wiadomo, tutaj jest chore, tutaj ten zaraza też nie odpuszcza, ale trudno. Jak na ten okres jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony i dzisiaj będą zbiory duże, ogromne zbiory pomidorów koktajlowych, czyli tych pomidorów, które są łatwiejsze w uprawie, jak również dają plony szybciej. Tutaj jakiś czas temu były zbiory takie duże, duże tych pomidorów wielkoowocowych. Teraz właśnie będą zbiory tych pomidorów koktajlowych. Takie oczywiście nie są już jadalne. Trzeba na to patrzeć. Trzy pomidory właśnie tak się nie robią. Trzy pomidory nie są chore, nie tylko liście. Tutaj specjalnie teraz tych liści nie obrywałem. Spójrzcie sobie, patrzcie, oglądajcie te pomidory. Czy coś się z nimi nie dzieje? Czy nie dzieje się na liściach, jak również przy owocach, bo to jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Zobaczcie sobie na ten niesamowity widok pomidorków koktajlowych. No, kilka pomidorów koktajlowych mi już spadło, się popsuło, przez co naleciało mi troszkę muszek.
No ale trudno. Dzisiaj właśnie ogromny zbiór. Biorę się więc za zbiór pomidorów, nie tych wielkoowocowych, ale właśnie tych koktajlowych i po zbiorach sobie chwilkę porozmawiamy. Pomidory zebrane. Ilość naprawdę bardzo duża, bo to nie jest tylko to, to jest też to. A tutaj jest tych pomidorów, nie wiem ile tych jest, kilkaset. Mnóstwo, mnóstwo pomidorów. Zobaczcie sobie, jak ich jest bardzo dużo. Jestem bardzo zadowolony. No tutaj następne, całe takie pudełeczko. No i tutaj pół doniczki, on nie wiem, ma z 12 litrów. Bardzo fajnie, bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolony. Niektóre pomidory trzeba będzie szybko przerobić. Niektóre właśnie mi popękały, a niektóre przy zbiorze są takie. A powinny być takie, ale to właśnie tamta odmiana, więc starałem się tutaj zbierać pomidorki właśnie takie. Podlewanie pomidorów raz na jakiś czas, raz na te kilka dni. Częściej u mnie nie trzeba, one mają dosyć mocny, rozwinięty system korzeniowy, przez to, że nie podlewałem ich tak, wiecie, dziennie, tylko właśnie raz na kilka dni, więc teraz jestem w stanie właśnie tak rzadziej lać, mimo tego, że jeszcze mamy lato. Jak dbać o pomidory we wrześniu? Tylko czy jeszcze jest o co dbać? U mnie, jeśli chodzi o uprawę tunelową, to jest bardzo dobrze. Pomidory dały bardzo duże plony i jeszcze dadzą, co tutaj możecie sobie zobaczyć, więc bardzo się cieszę. Natomiast jeśli chodzi o uprawę na zewnątrz, to tych pomidorów już praktycznie nie mam. Co jest też bardzo ważną informacją, że pod folią zawsze, zawsze rosną i plonują dłużej. Tutaj następne pomidorki. Ostatnio był bardzo duży zbiór pomidorów koktajlowych. Teraz możecie sobie to spojrzeć na to zdjęcie. Bardzo, bardzo ładnie. Bardzo jestem zadowolony. A tu troszkę tych pomidorków jeszcze zostało na tym krzaku i nie tylko, bo choćby można sobie spojrzeć tutaj jeszcze jakieś tam gruszeczki na tym krzaczku są, więc ja zostawiam to, w dalszym ciągu u mnie będzie.
No i pozbierane. Tyle pomidorków wielkoowocowych, dosyć fajny rezultat. No będzie co przerabiać, będzie co jeść, chociaż tych pomidorów już jest aż nadto. Koktajlowe sobie jeszcze zostawiam, bo jednak stwierdziłem, że będzie tego na dzisiaj za dużo.
Pomidory. Pomidory, które się już mają coraz gorzej. Niektóre pomidory trzeba już urwać, tak żeby one się nie zepsuły. Tam też ze dwa już się mi niestety popsuły. Proszę sobie tutaj popatrzeć, pomidorki. Z tej perspektywy Wam chyba jeszcze tego w tym sezonie nie pokazywałem. O, następne pomidory. Następne. Jeden tutaj jest już kiepski, już dawno trzeba go Urwać i tutaj zostanie to obcięte razem z tym. No to jest niestety niepokojące, ale już do zbioru kolejne pomidorki.
Spójrzcie sobie tutaj na to grono, jak to poszło. Tutaj już jest choroba. Tu już się zbliża. Prawdopodobnie jeszcze jest ten pomidor dobry. Jak sobie patrzę, jest wszystko ok. Trzeba ten pomidor zebrać. Tego, jak również też tego, mimo że jest niedojrzały. I trzeba będzie te niedojrzałe obserwować w czasie, gdy one będą dojrzewały. Ja, gdy mam takie pomidory niepewne, to staram się je trzymać troszeczkę z daleka od tych bardziej pewnych, bo przed przymrozkami zbieram wszystko. Jeszcze troszkę czasu do tych przymrozków jest, nie wiem, 2 tygodnie, no, różnie. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Ale tutaj, gdy mam takie, wiecie, ładne, pewne, to jest wszystko ok i je daję w miarę blisko siebie. Natomiast te, przy których jest prawdopodobieństwo, że mogą być chore, daję troszeczkę dalej. I te pomidory wszystkie dojrzeją, ale warto w szczególności właśnie w tym czasie obserwować nasze pomidorki, czy one dojrzewają, czy jest wszystko ok, czy na przykład w trakcie dojrzewania łapią chorobę, czy ta choroba się wtedy objawia, bo wtedy takiego pomidora trzeba natychmiastowo usunąć. U mnie, ja teraz będę zbierał wiele pomidorów, część tutaj krzaczków zostawię i zdarzy się też, że kilka krzaków całkowicie usunę.
Oto częściowy zbiór pomidorów wielkoowocowych. A tutaj moje pomidory koktajlowe.
I zobaczmy sobie, co znajduje się tutaj w ziemi. Najpierw jednak chcę Wam pokazać to, co już wyciągnąłem. Zobaczcie sobie, tutaj z dołu mamy korzeń i tutaj też mamy korzeń. Ten korzeń, który jest tutaj, jest z pędu. Nie jest jakby, wiecie, z tego dołu, tylko przez to, że posadziłem pomidory głębiej. Zobaczcie to sobie jeszcze raz w porównaniu z ręką. Oczywiście jak wyjmowałem, to szarpnąłem, więc pewnie tam jest, na pewno tam jest jeszcze korzeń. Ale chodzi o to właśnie, że tutaj się stworzył korzeń, jak również z tego pędu. Sadząc niżej, tworzy się korzeń. Tutaj pokażę Wam taki, który wyczyściłem w miarę. O. I tak, tutaj jest ten korzeń. Tutaj jest ten korzeń. A tutaj idzie korzeń z pędu już. Zobaczcie sobie, tutaj jest właśnie pęd. I właśnie o to chodzi, że sadząc głębiej, z tego się też stworzy korzeń, co niewątpliwie przyczyni się do lepszego wzrostu, lepszego utrzymywania wilgoci przez sam krzak. Więc dlatego właśnie Wam polecam, żeby sadzić głębiej pomidory, w szczególności takie, które rosną wysoko, no bo te, wiecie, te które są samokończące, takie bardzo niskie, no to nie, to tych zwykle nie sadzę głębiej albo minimalnie głębiej. Natomiast tutaj to zawsze staram się sadzić głębiej.
I rezultaty są bardzo, bardzo dobre w tym roku, dosyć dobre plony. Jestem bardzo zadowolony i myślę, że to przyczyniło się do właśnie takiego rezultatu. Więc warto sadzić głębiej, a tutaj zobaczcie zaraz, co tam jest w ziemi. Szarpnę sobie. Zobaczcie sobie. O, ta sama sytuacja. Tutaj plus tutaj. A więc polecam sadzić pomidory głębiej, bo to nam da jeszcze lepsze rezultaty. To, że posadzimy na tej samej głębokości, nie sprawi, że to nam będzie rosło kiepsko, że to nam będzie kiepsko plonowało, ale według mnie, jak posadzimy głębiej, to te plony będą większe, a przynajmniej jest większe prawdopodobieństwo na większe plony. Zobaczcie sobie tutaj, jak to tutaj wygląda. Zobaczcie sobie ten pęd. Jak krzak jest bardzo chory, to jest duże prawdopodobieństwo tego, że ten owoc też będzie chory. Oczywiście mamy wiele chorób i tak dalej, ale jest spore na to prawdopodobieństwo. Więc ja, żeby ochronić pomidory, które jeszcze zostały, zbieram je wszystkie. Mógłbym jeszcze popatrzeć i wybrać jakiś tam, wiecie, o, lepszy krzak, który jeszcze tak nie jest chory i znaczy nie jest aż tak chory, bo każdy tutaj krzak jest w tej chwili chory. Ja już jakiś czas, już dosyć sporo czasu opóźniam zakończenie uprawy pomidorów. Jak? Nie pryskam. Nie właśnie o to chodzi. Chodzi o to, że usuwałem systematycznie zarażone części krzaka. Po to, żeby tą chorobę opóźnić. Opóźnić nieuniknione, bo i tak te pomidory padną na chorobę. Natomiast dzięki temu już jakąś część pomidorów dojrzałych zebrałem, następną. I tutaj jeszcze zostało mi troszkę właśnie, żeby sobie tych pomidorków zebrać i z dniem dzisiejszym kończę uprawę pomidorów. Czy pomidory w domu dojrzeją? Bez problemu. Bez problemu. Nie tylko w domu, też w innych miejscach, nie wiem, w piwnicy nawet też podojrzewają. Bez problemu. Dla pomidorów nie ma tutaj żadnego problemu, nie trzeba nic dawać obok, one i tak podojrzewają. Ja, wiecie, nie daję jeden na drugiego, tylko obok, bo jeśli też trzeba właśnie sprawdzać, czy coś nie zgnije w tym czasie. Ale to myślę, że nie jest takie trudne. Po prostu warto, no, załóżmy raz na dzień przejść się, popatrzeć, czy coś się z tymi pomidorami nie dzieje. Jeśli jakiś gnije, to po prostu go usunąć. A więc tak wyglądają moje ostatnie zbiory pomidorów w tym roku. Później jeszcze na nie popatrzę, jak one wyglądają, tak żeby wyeliminować ewentualnie jakieś chore. No, krzaki już pomidorków nie mają. Może ten jeszcze ma ze dwa, ale tak to już nie. Więc no, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną.
Podczas pomidorowej przygody. Sezon 2022 zamknięty, natomiast kolejne czekają. O, jeszcze tutaj widzę trzy pomidorki takie mniejsze. Kolejne sezony przede mną. Mam nadzieję, że będą równie udane jak ten, jeśli chodzi o uprawę tunelową, ale że jeszcze będą bardziej udane, jeśli chodzi o uprawę na zewnątrz, jak również, że jeszcze większe będą zbiory. No. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku, do zakupu mojej książki Infouprawa, jak uprawiać warzywa, jak również do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.